Słońce wstaje.
Witam pana.
Rzeźko.
Nie no, fajnie jest.
No.
Na kopanko w sam raz. I witam serdecznie w kolejnym odcinku. Odcinku tym razem też z pola. Całe szczęście. Pola są już pokoszone. Możemy sobie swobodnie wejść i szukać. Jak widzicie, za mną piękny wschód słońca. Znaczy jeszcze się nie zaczął, ale za parę minut prawdopodobnie się zacznie. Tak jak nasze poszukiwania. Waldek już tam yy, znalazł pierwszą boratynkę. Ja i Grzesiu jeszcze na razie nic. Normalnie zżerają nas tutaj komary przed wschodem słońca. A tu tymczasem taki sygnał wyższy, ale to nie będzie moneta. Nie wiem, czy on nie jest w ściółce. A raczej chyba tak. I pierwszy fancik tego dnia. Właściwie trudno mówiąc, mówić o fanciku, bo jest to dupka od łuski myśliwskiej. No a tak wygląda nieciekawa rzecz. Waldek obok, Grzesiu troszkę z tyłu. I kopiemy, szukamy.
W tej komórce z wyświetlaniem filmu właśnie już wieczorem u ciebie.
No. No ja właśnie na samym wierzchu wyhaczyłem monetę. Boratynka zwykła, a raczej destrukt boratynki. No taka oto znajda. W ogóle nie musiałem się wkopywać, była na samym wierzchu. I tym razem pięć centymetrów pod ziemią rozpłaszczona łuska. Tym razem sygnał pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa. Jakiś taki harszczący, więc ładny w sobie sygnał. Grzesiu tam już coś czyści sobie. I odnalezionym przedmiotem jest zakrętka od wódki tym razem.
siedemset czterdzieści.
To będzie srebrne dziesięć groszy pewnie. No i
A nie, tysiąc osiemset czterdzieści chyba, akurat pomyliłem się.
to będzie srebrna moneta. Tak. No ładna, gratuluję. Pierwsze sreberko chyba. No nie chyba, tylko na pewno. Waldek się jeszcze nie chwali.
Jeszcze takiego guziora.
A, guzior piękny. Nie, no to są super fanciki. Guziczek bardzo ładny. Czy to będzie carski? Chyba nie, ale, ale jakiś starszy. No gratuluję, super fanty.
Jest i pierwsze srebro.
Pokaż, panie.
Już ci pokazuję.
dziesięć groszy zacne. A ty pan co masz?
Takie coś.
Ty to jest... Wygląda jak od łuski, ale to nie jest łuska, to jest jakaś zakrętka chyba.
Gratulation.
Guziora jeszcze.
To jest jakaś zakrętka. Na pierwszy pomyślałem, że to jest łuska, ale za ciężkie. No super, super fancik, gratuluję. Bicie sygnału, jaki miałeś wysoki sygnał?
Właśnie wysoki.
O.
Zawsze srebro nie na niski mówią.
Nie jakoś tak nisko, nie?
A ja miałem ładny sygnał taki właśnie jak na monetę.
Czyli musiała być na płask. No fajnie. A słońce już powoli się wyłania zza horyzontu. I już niestety widzę, co tutaj jest. Znowu zakrętka od wódki. Coś zaczyna często to wychodzić. I z takiego dość głębokiego dołka tym razem taki element wyskoczył. Nie jestem pewien, co to jest, nie mam pojęcia. Ale coś takiego. Tym razem sygnał trzydzieści trzydzieści pięć. Pierwsza kulka szrapnelowa. osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt cztery, bardzo ładny. Także tak jak mówiłem, prawdopodobnie jeśli będzie to monetka, to kopiejka. No i niestety myliłem się w tym przypadku. Jest to jakiś duży fragment blachy takiej miedzianej prawdopodobnie. O, takie coś. Czyli nie monetka. A nie wiem, co to za blaszydło, naprawdę. Nie mam pojęcia. Tym razem sygnał niezbyt był ciekawy i znalezisko też również nieciekawe, kawał folii aluminiowej. O, Grzesiu mówi, że fajnie go coś trafił, chyba starego.
Zrobiony element, nie wiem, czy to nie od broni, jakiś kurek czy coś. Co to?
Ale fajne.
Co to może być?
O, nie powiem ci, co to może być.
I to ładnie bije, kurwa, wysoko.
Klamka od syrenki. <laughs>
Wezmę na wszelki wypadek.
Nie no, weź, weź, oczywiście.
Może się to sprawdzi gdzieś tam. I to ładnie bije bardzo. To.
W tym dołku miałem sygnał siedemdziesiąt cztery i chyba płytko położonym przedmiotem odkrytym przeze mnie jest takie coś.
No nie wiem, co to jest. To jakiś otwór. Taki jakieś zdobienie to ma. No taki fancik. I tym razem bardzo ciekawy fant. Jest to element, tylko nie wiem, czy czapki ułańskiej, czy... Yy, no nie wiem jak, nie wiem jak nazwać ten element. Nie mam pojęcia, jak on się fachowo nazywa. Napiszę tutaj może pod filmem. Albo na filmie zamieszczę. Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. To jest fragment ułańskiej czapki. Tym razem bardzo wysoki sygnał i wykopanym przedmiotem jest coś takiego. Coś takiego. Taki elemencik. Bardzo słabo na tym polu z sygnałami dobrymi. A teraz trafiła mi się kulka, z, znaczy kulka od broni czarnoprochowej, a właściwie jest to pocisk od broni czarnoprochowej. No tak to wygląda. I w końcu jakiś ładniejszy sygnał się trafił. W końcu coś okrągłego. Ale moneta bardzo gruba, ale niestety nieczytelna. I po sąsiedzku kolejny wysoki sygnał. Mam nadzieję, że tym razem los się uśmiechnie i będzie to coś ciekawszego. Coś jest w tej bryłce. A, i będzie to coś takiego. Jakiś okrągły przedmiot. Współczesny. No, takie kółeczko miedziane. Wykopałem małą monetkę. Prawdopodobnie jest to boratynka. Oczywiście nieczytelna. Nic już na niej nie widać, zjedzona zębem czasu. No ale jest. Z takiego niegłębokiego dołka wyskoczyła moneta. Yy, wskazania na wykrywaczu to miała tak w granicach pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć. I wydaje się, że jest to boratyna.
Tak, to jest boratyna. I udaje się w stronę Grzesia. <laughs> Coś tam znalazł ciekawego. Jak już zaczyna iść w naszą stronę, to musi być coś konkretnego chyba. Wlałeś nadzieję w nasze serca, że może coś wyjdzie. Waldek też jakąś monetę zna.
I to ładny kolorek, bije na kolor.
No, wiesz co? Znalazłem kranik do piwa z pustów, coś w podobie takiego. No, może to być, wiesz. Chociaż
Ciekawy kształt taki.
wygląda jak kranik od beczki, część kranika od beczki, ale to jest tylko taki mój strzał.
No tak, tutaj musiało coś być, jakiś rygiel, co się obracało.
Tak, mówię ci, to jest kranik od beczki, ja tu kiedyś znalazłem, tylko nie wiem, czy na, nie, na tamtym drugim polu. Coś w podobie, ale to było lata temu.
A to nie, nie jest współczesna raczej, bo kolorek ładny.
Nie. Nie. Tu jest stożek pewnie, żeby w gniazdo jakieś weszło, uszczelniając. No nie wiem, fajne, ciekawa rzecz.
Zobaczymy.
<laughs> Bardzo wysoki sygnał. Prawie dziewięćdziesiąt. Tak też przypuszczałem, że będzie to coś aluminiowego. Tym razem rączka od łyżki, czy też widelca z czasów P R L u.
Kurde, pierwsze jak zobaczyłem, to aż
O, Waldek też coś tam wykopał obok. Wow, no.
takie coś, pierwsze wrażenie to...
Ja mam kawałek sztućca z P R L u, ale już ile zobaczyć, co tam u ciebie. No u mnie tak to wygląda, sygnał bardzo wysoki. Coś takiego. Wiesz co, to jest od kosy.
Aha.
Tutaj to jest, w tą stronę było.
Aha.
I to sobie tak szło, tutaj to, a tu chodził nóż tnący się przesuwał. Także od kosy.
Kawał, kawał, kawał żelazka.
No. Teraz mam sygnał jakiś trzydzieści. No to powiem wam, że mało rzeczy wychodzi. No Waldek sreberko jakieś tam trafił. dziesięć, dziesięć? Nie, nie, jakiś grosz tam znalazł. Starszy i Grzesiu też. Ja na razie tyle szczęścia nie miałem. Chyba że teraz. Pocisk karabinowy. Nic szczególnego. No dobra, kopię dalej. Z takiego niegłębokiego dołka sygnał, nawet nie widzę, czterdzieści sześć. Coś okrągłego. Nie wiem, czy tutaj widzicie. A, jest po środku ekranu. I jest to prawdopodobnie moim zdaniem guzik.
No, jakiś guziczek to jest. Łóżko zachowane i pewnie będzie jeszcze można coś na nim zobaczyć. No proszę, Grzesiu tam mówi, że znalazł medalik. Bardzo fajnie. O, ciebie zobacz.
Przeszedłem przez miedzę.
Srebrny medalik, no tak. Z kawałkiem łańcuszka jeszcze.
Hmm.
No proszę, bardzo ładna znajdka, kurczę. Patrz, i to
Przyciągnął mnie. Mówię, a wkręcę.
możesz, możesz Grzesiu wchodzić. <laughs> Super. Bardzo ładny medalik.
I tylko, tylko wykrywacz przyłożyłem i już Matka Boska z Dzieciątkiem.
No, fajny. Mhm. Z kawałkiem łańcuszka. A ja guzik.
Hmm. O.
Przed chwilą prawdopodobnie, ale też no, z koroną chyba.
Ale, ale ładny. Y, urzędniczy. Tak.
Zaraz go obczyszczę i tam
Wygląda jak urzędniczy Królestwo Polskie, ale...
może być. Gratuluję twój, twoje.
Ja również.
I po obczyszczeniu pięknie się prezentuje ten guziczek. Tak jak Grzesiu mówił, może jakiś urzędniczy to jest, bo chyba tu jest korona, tak mi się wydaje. Z drugiej strony łóżko zachowane. W ładnym stanie guzik. Naprawdę coś fajnego, coś pięknego. No w końcu, w końcu jakiś fancik. No a Grzesiu przed chwilą srebrny medalik, jak widzieliście. Waldek też tam coś namierzył i kopie. Sygnał trzydzieści sześć trzydzieści siedem, więc takie kopać lubię. No i niestety tym razem szrapnelowa kulka. No ale one też, też występują niestety. Dobra, szukam dalej. Tym razem sygnał czterdzieści pięć. I przedmiot już gdzieś wykopałem. A tu się zapowiada na kawałek ołowiu. Tak. Chyba pocisk Breneka albo coś takiego. No, w każdym razie taka bryłka ołowiu. I koniec. Zwijamy sprzęty. Za chwilę krótkie podsumowanie. Godzina dziewiąta. Słońce wysoko jest, już gorąco. Kolega prezentuje sprzęt już dla profesjonalistów do kopania.
<laughs> Tak.
Taką mamy. <laughs>
Do poszukiwań wodnych.
Jakbyście chcieli coś wyrzucić na środku jeziora, to można śmiało tym sprzętem. <laughs> Jakieś boratynki utopić czy coś.
Tak.
No, także taki sprzęcik wędkarski, bardzo fajna rzecz. A my za chwilę zrobimy podsumowanie. <laughs> Tak wyglądają te gorsze przedmioty. Na podsumowaniu trochę aluminium, trochę miedzi. Różne takie pierdółki się tutaj trafiły. Pasty do butów, kawałek fajerki, kulki szrapnelowe, pierdółki. To to jest akurat lepsze. Zaraz tutaj Grzesiu też swoje wyciąga klamoty. A z tych lepszych, no to tak, no jest jakaś jedna monetka. Jest ten guziczek urzędniczy z koroną, no to jest piękna rzecz. To mi się podoba. Jest od czapki, nie wiem jak to się nazywa, Grzesiu, pamiętasz? Bo od czapki łańskiej, coś takiego. No i dwie boratynki w moim przypadku, także tutaj szału nie ma. Klamociki Grzesia, no to też jakieś łuseczki, gwózdek, kawałek. O, to jest pewno to jest spust jakiś do, nie wiem, jak ktoś do beczki czy do czegoś tam z piwem. Coś takiego. O, u Waldemara tutaj jakie ciekawostki. Proszę bardzo, jakaś taka blaszka. O, to jest coś zdobione. To jakaś ozdoba była kiedyś.
Tak.
Coś można jeszcze...
Ciekawe, czy nie z munduru albo
No to jest ciekawa rzecz. To, to trzeba będzie obczyścić.
obczyścić.
No to jest fajne. To jest, to bym tu odłożył, bo super rzecz.
Odkładaj, odkładaj, panie.
Tu jakieś takie klamociki.
To z moich ciekawszych to jest.
I ile tam monetek? Panie, wyjmij na monetki. O! A tu Grzesia, proszę, znaleziska. Duża kopieja, dziesięć groszy srebrne z tysiąc osiemset czterdziestego roku. Medalik, srebereczko i fenik.
Nie zły. No.
No tu Waldka.
Coś uderzył. A, jeszcze najlepsza moja moneta jest nieujęta.
Łyżeczka, a to będzie... Y, to była, powiem Ci, to jest mosiądz i to jest posrebrzane. Za...
Ale to nieczytelne.
To jest guzik arsenowy.
Nie wiadomo.
Liczyłbym na to. O, a tutaj Waldemara monetki.
No wszystko.
Proszę bardzo, sreberko nawet tu się trafiło. dziesięć groszy. Polski widzisz, Grzesiu, taki jak twoje.
Widzę, no.
Jest sreberko. I kopiejki jakieś tam boratyn, boratynki.
Ja też mam gdzieś jeszcze boratynki, ja już nie wyciągałem.
Także, no tak to wygląda. Dobra, także dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.
To jest jakaś sprzączka od paska, od butów.